No właśnie, przepraszam, że filmiku tak długo nie było, no wiecie sami, bo kartkówkę sprawdziany, dużo pisania, nie miałam kiedy nagrać odcinka, nie miałam czasu, kiedy nagrać odcinka. Cały czas na BSP, MSP, Bunny Planet, aż w końcu zbanowali mi konto za nic powiem, jeszcze na 3 dni i nie wiem, że krzywdziłam urzędowników, przecież ja tego nie robiłam. A jeszcze powiem wam, że potem są nowi moderatorzy i banują konta za nic. Oglądam Mikalo i też dostał bana IP jak ja. Więc pozdrawiam Nikolę, jak ty to oglądasz, oczywiście mój kanał. Chyba nie ogląda mój kanał, ale tam. Pozdrawiam Nikola. Dobra. A jeszcze coś, jeszcze coś. Czekajcie. Jeszcze coś. Oddaję konto z 15 levelem. Zrobię się o tym artbook. Nie wiem, za co bym oddała, ale jeszcze mojej Nikoli już to mówiłam. Jeszcze nikt chyba o tym nie wiedział. Ale Nikola wie, ale nie chciałaś konta, to nie zmuszałam. Mogę, za jakiś cenny unikat bym oddała albo za doładowanie. Macie gwarancję, że nie oszukuję, a ja oczywiście się, jak nie wiecie, że ja nie oszukałam, sprawdźcie moją księgę gości i zapytajcie się o to użytkowników czasu. Lamaczki, dajcie pierwszy, ja podaję hasło do konta, ale mogę podać nick do konta. 1, 2, 3, Julcinka, 1, 2, 3. Zapraszam, ale jeszcze tylko tu muszę ładnie urządzić, bo jest takie stare, takie źle i nikt by nie chciał takiego konta, więc dobra. Więc dobra. Więc przechodzimy do tematu. Przepraszam, że dawno tak, no wiecie, dużo pisania i tak. Dobra, więc przechodzimy dalej. Hej, w ogóle będziemy oceniać wszystkie pakiety, więc dobra, nie ten, nie ten, nie, przepraszam. Ten pakiet, Powiem tak. Włosy mi się tak średnio podobają, bo myślę, że jakiegoś z motywu są bardzo podobne. No, zwierzak jest taki, powiedzmy, halloweenowy, ten duch, ten taki, nie wiem, ale z halloweenowy mi się kojarzy. No, to ubranie mi się 5, no, ten pakiet mi się podoba 4 na 10. Dobra. Ten pakiet, no owszem. No, delfin mi się nie podoba, jakby nie miał włosów. To jest delfin czy nie, nie wiem. Ale włosy wodne są prześliczne. One są prześliczne. Nie podobają mi się, no buty chyba takie same są w sklepie, sukienka też. Nie wiem, możecie powiedzieć w komentarzu. A to może, no nie podoba mi się, ale tylko włosy mi się podobają, więc tak, to są już Bunny mi się tak średnio, a jeszcze tamten pakiet mi się podoba ten, powiedzmy 3 na 10, bo tylko włosy mi się podobają, a reszta mi się nie podoba, dlatego ten pakiet, no powiem tak, dwie rzeczy są za level, ten bunny mi się nie podoba, co to? Nie podoba mi się. Te włosy są za level, więc średnio mi się podobają. Sukienka też jest za level, but no powiem 2 na 10. Dobra, więc teraz będę wiedziała więcej o tym pakiecie, albo nie. Jak mi to... Tak, no lampa mi się podoba. Włosy takie jakby potem są do sorbetów za level. A Bunny to ja kojarzę, był z gazetki, tak. Był z gazetki, ale był w szarym kolorze, tak, szarym kolorze, a to jest złoty, więc troszeczkę podobny, a sukienka i buty mi się podobają, więc tak, 5 na 10 daję mu. Kolejny pakiet to są urodzinowy pakiet. Włosy dają wow. Po prostu dają efekt. Na Movie Star sobie było ładnie wyglądały. No, świnia jest jednorożcem, unicornem, no to tak pomieszane, więc mu się nie podoba.
Tort mi się też... O! Te buty są podobne do butów, co się daje za trzeci level, za dziesiąty, takie właśnie podobne. Sukienka chyba jest też taka w sklepie, ale ładna. Więc włosy i to, no podobają, więc 6 na 10. Kolejny pakiet to jest duchowy. Ja po prostu... Nie to. Ten pakiet duchy po prostu wow. Ten lustro naprawdę wow daje, wow, mega efekt. Duchy, no też takie buty już mi się nie podobają, bo prawie są chyba w sklepie takie same, a sukienka daje mu 8 na 10. Naprawdę wow, młodzi się coraz... Teraz ten. Powiem szczerze, że te buty, te takie podobne do pakietu wodnego, tak. No są takie, ale mi się nie podobają, bo są brzydkie. Włosy księżyce naprawdę wow, wow, wow. Naprawdę mega. Włosy unikatowe, no są najlepsze, więc... A sukienka tylko... No co to? Przepraszam. Wodny mi się tak średnio podoba, ale sukienka też tak się fajnie podoba, więc daję 6 na 10. Zapomniałam o jednym pakiecie, przepraszam. Oczywiście pakiet Gold. Kot jest no fajny, fajny, powiem, fajny. Buty chyba są za level, albo nie za level, nie pamiętam, ale wiem, że podobne są w sklepie. Więc goldy są za 10. level. Raz chciała jedna mi ze mną się wymienić, że taka, że za te właśnie ten gold, te taki kamień czy coś. Widzicie to, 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 tu, to, tu. Jak widzicie? No, dobra. Więc są za level i na jakiś tam pakiecik wybierzemy sobie. O. Elektro. Elektro. Od tego pakietu zakochałam się od pierwszego wejrzenia tego pakietu.
Wszystko jest najładniejsze, daję mu 10 na 10. Po prostu on jest najlepszy, więc no powiedzmy kończymy. Jak chcecie mieć kolejną serię z pakietów lub historię Movie Star Planet albo z czegoś tam wymyślę, ale myślę, że jutro odcinek albo za 2 dni, więc pa!